Ale przyznasz, że się dobrze mówi, a to się to ładnie brzmi, ładnie, prawda? Właśnie. I to, to, to jest dla mnie bardzo, bardzo ten fajny element, taki trochę śpiewogry, że fajnie się dzieje, bo opowiadamy fajne rzeczy i one są prawdziwe. Tak naprawdę gdzieś na świecie, jakby to wyjąć, to tu, to tam, to, to one się dzieją. My byśmy chcieli, żeby to wszystko ładnie poskładać i u nas, żeby te trybiki zaczęły się kręcić, ale one się nie kręcą. Nie kręcą się pewnie z kilku powodów. Jednym z powodów, to żeśmy mówili przed chwilą, jest, to, jest to, że należałoby przeprowadzić bardzo dużą restrukturyzację socjologiczną administracji. Ten, ten obszar w dalszym ciągu nie czuje, po co mu jest ta cała informatyzacja, bo to tylko przeszkadza, tak? Bo tam są jakieś, jakieś notatki, które się mogą gdzieś pojawić, bo nie bardzo wiadomo, bo to jest takie proste, żeby to przekopiować i później gdzieś wynieść i tak dalej, i tak dalej. Jak było na papierze, było w segregatorze, to wszyscy wiedzieli, gdzie to jest i nikt tego nie mógł wynieść, dopóki pan Kazio tam nie podpisał rozpiski. Także w tej chwili mm, wydaje się, że sam pomysł jest dobry, tylko brakuje tego elementu sprawczego po stronie, po stronie urzędniczej. Jego brakowało i w dalszym ciągu brakuje. To nie jest tak, że to nagle skokowo się okazało, że przedtem to wszystko było fajnie, a teraz nagle się okazało, że nie. Nie. Nie było tego napędu. Zresztą, tak jak powiedziałem wcześniej, popatrzmy na pocztę elektroniczną, tak? W który tam jeszcze za, za pana premiera Pawlaka, o to też ważny człowiek, też warto wspomnieć, dlatego że dużo dobrego zrobił. Natomiast no, efekt jaki był? No, efekt był taki, że stanęliśmy w momencie, kiedy wystarczy jedna skrzynka pocztowa na urząd. No, no i co z tym zrobić? Tak naprawdę nie bardzo wiadomo. Ani śmiać, ani się płakać, bo z drugiej strony no niby jakiś kontakt jest, jest to wszystko obudowane jakimiś przepisami, natomiast razem jak na to spojrzy obywatel, to tak naprawdę to mu się wcale nie chce tam na tą skrzynkę czegoś robić, bo on by musiał z kolei się jakoś podpisać, żeby się podpisać, to musi się gdzieś pójść i, i muszą obejrzeć mu dowód. E, Czyli znowu jesteśmy nigdzie, tak? To, to trzeba zrobić bardzo wiele kroków, żeby doprowadzić do sytuacji, w której ja będę mógł wysłać albo odebrać jednego maila rocznie. No to mi się to nie opłaca, tak? Nie mam takiej potrzeby jako obywatel. To jest ten problem, bo to jest trochę takie lizanie przez szybę. Mamy tę szybę pomiędzy administracją a rzeczywistością, ale ta szyba jest stworzona przez część przepisów, które się nie da, których się nie da obejść. Ja w tej chwili prowadzę przetarg. Myślałem, znaczy tak, przyszedłem sobie z biznesu i myślę sobie tak, trzy miesiące to ja ten przetarg przeprowadzę i jeszcze będę miał dużo wolnego czasu. Od początku roku go prowadzę, czyli siódmy, ósmy miesiąc. Ja w dalszym ciągu jestem jeszcze w etapie, kiedy nie poznałem oferty oferentów i dalej go prowadzę. Przetarg miał się skończyć w ciągu trzech miesięcy, bo tak było zaplanowane.
Mamy niektóre ustawy, działania, które wymuszają na urzędniku działanie mało efektywne. Ono jest oszczędne, za, najprawdopodobniej, chociaż tego nie, nie jestem nigdy w stanie powiedzieć, czy lepszy jest system, na który ja wydałem dwa razy tyle i on jest cztery razy szybszy, czy lepszy jest system, który ma szybkość jeden, a ja wydałem na niego tylko dwa razy tyle. Nie jestem, bo to jest takie trudno porównywalne. Natomiast, natomiast y, efektem y, tych, tych przepisów, które, które, na, które są na, nakładane na urzędnika, y, jest to, że on się troszeczkę w tych przepisach miota, bo tak, mnie pytają koledzy, mówią, no dobrze, no a powiedz, jakie, jak ja mam zrobić przetarg na to, żeby wybrać audytora bezpieczeństwa, który zrobiłby to według zalecanej normy. Ja mówię, nie wiem. Zrób tak, żeby, on, żeby gdzieś ta norma była opisana. No tak, ale jak opiszę, to mi powiedzą, że opisałem normę i w związku z tym ograniczyłem konkurencję. Ja mówię, jak to ograniczyłeś konkurencję, jak jest tylko jedna norma? To jak można ograniczyć? Wszyscy mają... No tak, ale to tak nie można napisać. No i znowu jesteśmy właśnie w tym, to jest takie, takie jechanie z rywami, tak? Można próbować coś zrobić, można spróbować określić sobie um, jakąś fajną rzecz do zrobienia, można nawet pieniądze na to mieć gdzieś e, zaplanowane. Tylko trzeba przejść przez ogromną, cierniową drogę, żeby doprowadzić do tego, żeby się to udało. A nie udaje się nie dlatego, że nie wiem, decydent jest zły, bo decydent chce. Mój decydent bardzo chce i, i jest to, jest to człowiek, który popiera to, co chce zrobić. Natomiast niestety ja muszę przejść przez te wszystkie szykany, które są ustawione i nie, przez nikogo innego, tylko właśnie przez, przez, przez przepisy, które są podobno w celu tego, żeby było tanio, dobrze, te, te trzy naraz, tak? Żeby było tanio, dobrze i szybko. No i to nie, to, tak nie działa.